Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcineczku z gry Hero Zero na serwerze pl15 jesteśmy, jestem matiproziom i to jest trzeci odcinek, tak jak wspomniałem, i wbiliśmy właśnie 565 poziom. Słuchajcie, szybko idą te levele coś, strasznie szybko i właśnie dostałem ofertę z petami, także ja chyba podziękuję. Ja już mam swojego peta, także nie dzięki, nie skorzystam. Pewnie się pytacie, co mnie słychać. Słuchajcie, mamy poniedziałek, napierdziela upał jak cholera, kurwa, jest strasznie ciepło, jest nie do wytrzymania. Normalnie bez koszuli siedzę w tym momencie, jest 31 stopni, masakra. Siedzę w domu, ja nagrywam dla was odcinek, także docencie moje starania. Możecie nagrywać tą łapeczką w górę, jakbyście mogli, z góry będę wam wdzięczny. I co? Robimy walki na bieżąco. No, widzicie, ligóweczki też są pykane na bieżąco. No, prawie 580 milionów monet jest. 300 oponek już jest na moim koncie, także elegancko powoli robimy drugą pensję na moim koncie. Powoli nadrabiamy te zaległości. Tutaj widzę, że się zaczął nowy turniej tygodniowy. Turnieju tygodniowego, to zaraz wam pokażę wyniki poprzedniego TTD. Jakby ktoś był tam ciekawy, jak mi tam poszło na tym serwerze. Aktualnie jestem top 19, ale to tylko dlatego, że troszeczkę enek poszło, jednakże dzisiaj kolejne troszeczkę energii mam, <laughs> więc myślę, będzie tutaj dosyć ciekawie w tym turnieju. Jestem top 15 nadal. A top 15 jestem, zapomniałem o tym wspomnieć, że jestem top 15 dlatego, że jeden typ się skasował. Albo go nie ma w rankingu. Nie wiem, nie mam pojęcia. Powoli zbliżamy się do wbicia 75 tysięcy treningów. Oczywiście będę nagrywał z tego odcinek, jak się uda to zrobić. Jak nie zapomnę, to to nagram, chociaż raczej nie powinienem o tym zapomnieć. Troszeczkę terenów mam do zrobienia, jak widzicie, zostało jeszcze ponad 80 terenów niecałe. Dopiero zaczynam to wszystko ogarniać, bo słuchajcie, wstałem się o 11 i tak mówię, kurwa, nic mi się nie chce, nie chciałem się w ogóle nic robić. Ja tylko normalnie bym chciał leżeć, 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 nie chciałbym się grać faceta, ale jednak gram, jak widzicie. I tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, od tego momentu będę oceniał kilka osób losowych z poprzedniego odcinka, jeżeli chodzi o ocenki. Więc będę was oceniał na koniec materiału. Oczywiście standardowo na koniec materiału będę was oceniał niektórych. Jak widzicie, 144 punkty sezonowe są. Także myślę, że ładnie mi idzie sezon, jak myślicie? Chyba dobrze. Ogólnie ten telefon bym wymienił, ale no szkoda mi oponki na to marnować. Tak, jestem sknerusem akwaczem i ja nie lubię wydawać oponek. Tylko wolę przeczekać sobie następny dzień i dopiero sobie odświeżę ten telefon alarmowy tygodniowy za darmo jutro. Mamy 565 poziom, więc wypadałoby odświeżyć lumpeks, chociaż wiem, że i tak nic się ciekawego nie trafi. No i oczywiście się nic nie trafiło, dobra, nagrywa się elegancko. No i jak widzicie, troszeczkę itemków mamy. Kupiłem sobie sezon, jak widzicie. Znaczy to chyba zauważyliście już w poprzednim odcinku, ale dopiero teraz wam <laughs> o tym mówię w sumie.
W poziomie jestem top 16, byłem top 18, tak jak pamiętacie chyba zresztą, nie? Byłem kiedyś top 18, teraz jestem top 16, także powoli zbliżamy się do tej top 12, top 12 i mam nadzieję, że będziemy się tylko wspinali jeszcze wyżej. W PvP to no niestety przyznam się, trochę się opierdalałem, bo jestem 855, a wcześniej byłem chyba top 400, ale wczoraj byłem w restauracji tutaj z rodzicami i jakoś nie chciałem się pykać tych pojedynków, mówię, tak upał napierdala, strasznie, można udaru normalnie dostać tutaj słonecznego, że się nie chce nic robić. W Herokonie jestem top 4. Mówię, objałem się w niedzielę i nie chciało mi się grać. Top 1 jesteśmy w drużynie standardowo, w top jestem top 19, top 19 jestem TDD. Tutaj Brajtek, Gosienka chcieli mnie wyprzedzić. Właśnie pokażę wam te wyniki poprzednie, tylko czekajcie, muszę ustawić scenę na to. Już wam pokazuję. O, tutaj to było, dobra. I zobaczcie, no i jak widzicie, może wam to trochę powiększę, bo nie będziecie pewnie tego widzieć, to wam trochę powiększę. Jak widzicie, była godzina 21, Gosienka ze mną walczyła, widzę, Brajtek odpuścił sobie, widzę, walkę końcową, bo tak co chwilę odświeżałem sobie ten ranking tygodniowy w Expie, patrzę, że Brajtek nic nie expi, Gosienka widzę, że raszuje ostro expa. Tak wiecie, walczyliśmy, walczyliśmy, walczyliśmy. Kto obserwował walkę na pl15 wczoraj, tak przed 21, no to widział, jak to wyglądało. Ja wam mogę pokrótce powiedzieć, że to była mocna walka. Oczywiście Gosience gratuluję za walkę, ale niestety przegrałaś ze mną o 70 tysięcy expa. Ale dobra walka, także pozdrawiam ciebie, Gosienka, jeżeli to oglądasz. I mówię, to była dobra bitwa, ale niestety ją przegrałaś. Miejmy nadzieję, że ci się uda w następnym turnieju tygodniowym wygrać. Zobaczymy. Ale oczywiście gratuluję, mamy respekt dla przeciwników, więc będę... Oczywiście jestem bardzo zadowolony właśnie z tej walki, bo to właśnie bardzo mi się takie walki podobają, bo to wiecie, przynajmniej coś się dzieje, że coś można robić, że coś można, wiecie, coś robić, że wiesz, że walczysz o te top 1 i coś, wiesz, coś musi zadziałać, żeby być w tym rankingu tak wysoko, wiadomo. I tutaj są walki, wyniki końcowe. No i widzicie top 1 w expie i top 10 w umkach, no i zarobiłem za to 75 oponek, 20 umek, no i 60 punktów sezonowych, więc na pewno się uśmiechnąć można. Po takim powrocie to mówię, to jest bardzo dobry start i mam nadzieję, że takich walk będzie więcej, bo przyznam się szczerze, że dawno takiej walki o topkę nie miałem w TDD, także jestem naprawdę mega zadowolony z takiej rywalizacji i mam nadzieję, że więcej takich rywalizacji będzie w najbliższym czasie.
I powoli się zbliżamy do 600 milionów monet. Oczywiście będzie odcinek z wydawania kasy na pl15. Ja oczywiście jak uzbiorę limit, to wtedy nagram z tego odcinek. Przyspieszę to jakoś, żebyście nie musieli tego monotonnego procesu wydawania tych monet oraz punktów darmowych umiejętności, bo to też będę zbierał, wydawać na odcinku, tylko będę to po prostu przyspieszał. Bo w sumie kto by chciał na to oglądać tak naprawdę, tylko chcielibyście pewnie zobaczyć <laughs> efekt początkowy i końcowy tego wydawania tego wszystkiego. Kurczę, nie wiem, o czym wam mogę jeszcze powiedzieć. Mamy 6 minut materiału ponad, także myślę, że czas najwyższy pooceniać parę osób z poprzedniego odcinka. Swoją drogą, jeżeli chcecie, żebym to ja ciebie akurat ocenił właśnie przy następnym odcinku, możesz napisać mi komentarz, na jakim serwie grasz, jaki nick masz oraz co ci mam ocenić, bo bez tego, jak mi nie napiszesz po prostu, co mam ci ocenić, to ci po prostu wszystko ocenię. A jak mi napiszesz na przykład, że nie wiem, że chcesz, żebym ci ocenił na przykład kryjówkę, no to ci ocenię kryjówkę, albo jeżeli chcesz, żebym ci ocenił, nie wiem, peta, no to ci ocenię peta, wszystko ci ocenię, tylko musisz mi powiedzieć, co mam ci ocenić, bo jak mi tego nie napiszesz, to ja ci wszystko ocenię. Także pierwszą osobą, którą ocenię, no to będzie Mak Frytka z PL 17. Dobra, Mak Frytka, tutaj gdzieś w topce powinien być chyba, nie? No jest top 15, akurat teraz jest dostępny, także pozdrawiamy Mak Frytkę serdecznie. Wielki powrót po półtora roku przerwy. Ja miałem 6 miesięcy przerwy od pl15, jak widzisz, no jednak da się podnieść z kolan. No i jakoś tam na topkę powoli wracam. Peta widzę, masz idealnego pod antytoksyki, widzę, że w ogóle antytoksyki masz, że masz dosyć nietypowe antytoksyki. No ale okej. <laughs> No ale dobra, kto jak tam woli. Widzę, że temki masz elegancko. Tylko ogarnij sobie rzutki, jeżeli masz, a jeżeli masz rzutki na tych grabków, no to sobie ogarnij to, bo to ci da 7% do inteligencji, a inteligencji na pewno masz bardzo dużo, także jesteś pewnie big brainem tutaj <laughs> na tym PL17. Ogólnie grałem kiedyś w tej Poenie KPT, pozdrawiającą drużynkę przy okazji bardzo serdecznie. Tutaj widzę, macie 5 terenów, także elegancko. Macie wszystkie spółki drużynowe za monety, także elegancko. Mówię, konto zajebiste, tylko rób te treny, bo to naprawdę opłaca ci się, bo masz fajne statystyki, tylko musisz się, pamiętaj, rozwijać na bieżąco, byku, i będzie wszystko git. Nie no, kryjówka tak to idealna jest, tylko powiedz mi, po co ty bohaterską kuźnię wstawiasz? Po co ci to? Wywal to. Chociaż uważam, bohaterska kuźnia powinna być stawiana na końcu, bo to jest tak naprawdę niepotrzebne pomieszczenie, to tylko zapycha niepotrzebnie kryjówkę i ja bym to wywalił w twoim miejscu, no ale jak uważasz? Ogólnie uważam, że kryjówkę masz to ładnie rozwiniętą, masz warsztat na 20, tutaj centrę na 21 masz, tutaj surowce widzę masz tutaj XP na 18, to na 17, ładnie wszystko widzę, rozbudowujesz na bieżąco, elegancko.
No i co ci mam powiedzieć, zbieraj na warsztat, potem ulepszaj centralę na bieżąco, żebyś miał więcej surowców mógł trzymać w swojej kryjówce. No i kolejne place budowy i będzie gitara. Także pozdrawiam cię, Makfrytka, bardzo serdecznie, a tak to ocenkę masz. A właśnie, jakie wspomagacze jeszcze, może właśnie zaraz ci powiem, jaką ocenkę masz. Dobra, to masz ocenkę 9 na 10, bo mogło być lepiej, ale nie jest też najgorzej, także pozdrawiam cię, Makfrytka, bardzo serdecznie i mam nadzieję, że się będziesz dalej rozwijał, bo masz bardzo fajne konto. No i drugą postać, którą będę chciał ocenić, no to jest oczywiście matiproziom. Ja pamiętam, bo ja grałem na tym koncie. Teraz ktoś inny gra na tym koncie. Ktoś inny gra na tym koncie i teraz jest ten ktoś dostępny, widzę. Także elegancko. Tutaj, no dobra, to już możecie się domyślać, kto tu gra. Jak widzicie, kolega zbiera limit, bo powiedziałem mu, żeby zbierał ten limit i żeby nie wydawał tych punktów. No i widzę, że nie wydaje, więc fajnie. Fajno, fajno. No statystyki, no powiem tak, jeżeli ktoś pamięta tą serię, kiedy ja nagrywałem jeszcze z PLA 27, no to ten dobrze wie, że ja miałem bardzo dużo monet wtedy i bardzo dużo umek, więc jak sami widzicie, tutaj jest sezon wody kupiony, tutaj nie kupiłem niestety tego sezonu, jak się nazywał ten set? Sezon, Boże, zapomniałem, że mam sklerozę. Sezon powietrza, czy tam sezon prądu, czy jak to tam się nazywał ten sezon. Tego nie kupiłem niestety. To tak, rzutki sobie załóż, widzę, że peta zrobiłeś elegancko, masz secika, idealnie. No i elegancko, Mara Salvatrucha widzę jesteś, tutaj nie macie trofek, tutaj macie wspomagacz jeden za oponki, reszta za monety, ok. I teraz tak. I teraz kryjóweczkę jeszcze zobaczymy, co tam masz ciekawego w tej kryjówce, to sobie zaraz zobaczę. No i tak, tutaj masz, widzę, centralę na 17, czemu tego nie rozbudujesz? Generatornię bym rozwinął na twoim miejscu, tutaj warsztat masz na 17, to też rozwijaj. Kolejne place budowy rób i myślę, że jest tak to wszystko git. A tak to konto też 9 na 10, bo to w sumie szału nie robi. Radziłbym ci zmienić drużynkę tam, gdzie są na przykład treny, albo NK, albo gdziekolwiek. Po prostu gdzieś, żeby były jakieś trofki, byle jakie, nie wiem, kurwa, nawet drewno może być. Nie wiem, weź jakąś drużynę, ogarnij sobie miejsce dla jakiejś drużyny, żebyś miał jak się rozwinąć, chociaż w tej topce w PvP coś rób, nie wiem, cokolwiek. Proszę cię, przecież to się wszystko da zrobić, kolego, no proszę cię, przecież wystarczy trochę pomyśleć, no szukaj, szukaj, szukaj drużyn, bo na pewno ktoś cię przyjmie, zobaczysz. Taki wysoki poziom jak ty, to na pewno ciebie ktoś przyjmą, nie? W ogóle który jestem? <laughs> Nie, nie ja, tylko ten kolega jest w levelu 58, ładnie. Jak kończyłem grę, to byłem 62, ale patrzę, że strasznie dużo osób kończy z tego grę na tym serwerze, bo patrzę, że jest całkiem dużo tych półpustoszałych kont, jak widzicie, tutaj bardzo dużo jest tych kont, jak widzicie, opustoszałych, że tak to ja nazwę. Zobaczcie, strasznie dużo jest kont, widzicie? Zobaczcie, ile to osób już pokończyło grę. Tutaj Giomek widzę nie gra, Rogalik nie gra, ten koleś nie gra nawet, a on pamiętam grał w tym, w Slayersa grał.
Tutaj RP nie gra, no to już wiem, Rusher nie gra, widzę. No i tak w sumie prezentuje się PL27, także ciekawie. A co do drużyny, no to musisz sam sobie poszukać drużyny. Ja bym ci pomógł, ale ja już nie mam tego konta, nie mam pasów do tego konta, więc musisz sam sobie radzić w tym momencie z drużynką, kolego. Także ocenka ode mnie końcowa to jest 9 na 10, bo warsztat musisz rozwijać i centralę, i kolejne place budowy rozwijaj, rozbudowuj, żeby mieć więcej miejsca na te pomieszczenia, bo ci się bardzo to przyda. Także kochani, mam nadzieję, że się Wam odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapeczkę w górę, suba, dzwoneczek. Będę Wam za to wszystko bardzo Wam wdzięczny. A w tym czasie ja się będę z Wami powoli żegnał, tylko niech się skończy reklama wideo. W sumie tak naprawdę tej reklamy nie ma, tylko to jest telewizorek. I właśnie polecam pobrać sobie wersję desktopową, jeżeli komuś nie działają reklamy na przeglądarce. To jest taki mały protip ode mnie. Wersja desktopowa jest na forum. Link do tej wersji macie nie w opisie, znaczy w sumie w opisie będzie, jak znajdę ten link, to Wam go przykleję gdzieś. I co kochani, to chyba będzie na tyle, bez żadnego przedłużania. Dziękuję za obejrzenie i trzymajcie się do następnego. Cześć!